Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dzisiaj spotkanie ze Związkiem Samorządów Polskich oraz Stowarzyszeniem Prezydentów Miast Polskich z panem premierem Mateuszem Morawieckim. Jest również z nami pani minister Anna Moskwa, ministrowie w Kancelarii Premiera Norbert Maliszewski oraz Krzysztof Kubów. Szanowni Państwo, to jest kontynuacja naszej dyskusji o kwestiach związanych z samorządem, z kwestiami energetyki, z tymi kwestiami, które wiążą się z kryzysem gospodarczym wywołanym przez wojnę, którą rozpoczęła Rosja. Samorządy są bardzo ważnym elementem funkcjonowania życia publicznego, funkcjonowania struktur państwowych, dlatego też rząd zawsze chce kontynuować, prowadzić dialog w sprawach, które są istotne dla mieszkańców. Dzisiaj właśnie spotkanie z tymi dwoma związkami, Związkiem Samorządów Polskich oraz Stowarzyszeniem Prezydentów Miast Polskich, a w przyszłym tygodniu odbędzie się Komisja Wspólna Rządu i Samorządu, która też będzie kontynuowała dyskusję w tym zakresie. A na początek bardzo poproszę o zabranie głosu pana premiera Mateusza Morawieckiego. Ja jeszcze tylko chcę wspomnieć, że dzisiaj z nami jest ponad 30 prezydentów, burmistrzów, wójtów, starostów z różnych części Polski, którzy dzisiaj będą z nami dyskutować. Bardzo proszę, panie premierze.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, drodzy Państwo reprezentujący samorządy wszystkich szczebli. Europa mierzy się dzisiaj z kryzysem absolutnie bezprecedensowym. Takiego natężenia różnego rodzaju ryzyk, kryzysów, niebezpieczeństw nie było od kilkudziesięciu lat. Wielu mówi, że nie było takiego natężenia od wojny. Mamy do czynienia po prostu z kryzysem globalnym. Rosja z całą premedytacją wprowadziła Europę w stan ogromnego kryzysu energetycznego. Jest to inny rodzaj broni, którym posługuje się Rosja. Walczy militarnie przeciwko Ukrainie, dokonuje zbrodni na Ukrainie, ale przeciw całej Europie, w tym także oczywiście przeciwko Polsce, wytoczyła najcięższe armaty energetyczne, gazowe, węglowe i związane z innymi nośnikami, z innymi surowcami. Kryzys energetyczny wymaga od nas ogromnej, szczególnej mobilizacji. Wymaga mobilizacji od całej administracji publicznej, nie tylko od rządu, ale także właśnie od prezydentów miast, od starostów, od wójtów, od burmistrzów. Cała administracja publiczna odpowiada za to, aby ciepło, energia elektryczna, węgiel dotarły do mieszkańców, ponieważ wszyscy mamy swoją rolę do odegrania na poszczególnych szczeblach administracji publicznej. Wszyscy jesteśmy częścią państwa polskiego, administracji publicznej.
Dlatego każdy z nas musi się przyczynić do bezpieczeństwa energetycznego właśnie w swojej gminie, w swoim mieście, w swoim powiecie. Jest jedno źródło wzrostu cen energii, ale sposobów walki z tym kryzysem energetycznym jest więcej. I dzisiaj kilka zdań o tym powiem. Ale zacznę od tego, że jak doskonale Państwo wiecie, zwłaszcza w samorządach, mimo potężnych obniżek podatków dla obywateli polskich, nie zostawiamy samorządów samych sobie. Przyrost dochodów, zarówno dochodów podatkowych, tych, które pochodzą częściowo z PIT i z CIT, z podatku PIT i podatku CIT, był bezprecedensowy przez te ostatnie 7 lat. I samorządowcy doskonale o tym wiedzą. Połączenie tych dwóch rzeczy, obniżki podatków i wzrostu dochodów dla samorządów jest tym bardziej czymś niebywałym, jest dużym naszym wspólnym osiągnięciem. Nie możemy tego zmarnować. Ale jednocześnie chyba każdy wójt i każdy starosta w Polsce przyzna, bo mówią mi to w wielu miejscach, w których jestem, że pieniądze na inwestycje są takie, jakich nigdy nie było. Drodzy mieszkańcy gmin, mieszkańcy powiatów, gdziekolwiek mieszkacie, skądkolwiek pochodzi wasz prezydent, wasz wójt, jakiejkolwiek rodziny politycznej, zapytajcie, czy kiedykolwiek były większe pieniądze ze Skarbu Państwa Polskiego na inwestycje niż teraz. I trzeci element dotyczący finansów samorządów, o którym też chcę na początku powiedzieć, to 13,7 miliarda złotych, które przekazujemy dla samorządów właśnie teraz. Dla każdej gminy, nawet najmniejszej, nawet dla tej, dla której z algorytmu, z wyliczenia wynikało, że powinno trafić 500 tysięcy złotych wyrównania, 800, 900 tysięcy, nawet dla tej gminy przekazujemy co najmniej 2 miliony 900, około 2 miliony 900 tysięcy złotych. To są również bezprecedensowe pieniądze. Robimy tak właśnie po to, aby z jednej strony były środki na wkład własny, na różne projekty związane z inwestycjami, na wydatki bieżące, ale również na wydatki związane z kryzysem energetycznym. Mówiliśmy o tym z panią minister Anną Moskwą, z panem premierem Jackiem Sasinem od samego początku, że te środki również temu mają służyć. Jednak w łagodzeniu skutków tego kryzysu nie zostawiamy obywateli samych i już do tej pory wykonaliśmy kilka bardzo konkretnych zmian, wykonaliśmy kilka bardzo konkretnych ruchów. Po pierwsze, to dodatki do ciepłownictwa. To Potężne pieniądze, które są przeznaczane z różnych źródeł, pochodzących z budżetu państwa polskiego także, które są niezbędne dla samorządów, które prowadzą ciepłownie, które muszą dostarczyć ciepło systemowe do mieszkańców i są to środki, które mają zmniejszyć zakres podwyżek. Te środki, cały ten schemat został już opracowany w minionych tygodniach, w minionych miesiącach. On jest zrealizowany, a więc mamy ograniczony wzrost kosztów energii cieplnej. Teraz energia elektryczna. Szanowni Państwo, w zakresie energii elektrycznej mam super ważną wiadomość dla wszystkich mieszkańców samorządów i dla wszystkich podmiotów wrażliwych. Otóż zdajemy sobie sprawę z tego, że na skutek kryzysu energetycznego wywołanego przez Rosję propozycje, które trafiają do samorządów, trafiają również do odbiorców wrażliwych, także do instytucji kultury, także do instytucji edukacyjnych, oświaty. Są to propozycje niezwykle wysokich, propozycje ze strony spółek energetycznych, propozycje niezwykle wysokich podwyżek. Zdecydowaliśmy się już jakiś czas temu na przepracowanie tego tematu i dziś prezentujemy Państwu rezultat tych prac. Pracowaliśmy nad tym z panią minister Anną Moskwą, z panem premierem Jackiem Sasinem, z panem profesorem, panem ministrem Norbertem Maliszewskim i w gronie innych ministrów po to, aby ograniczyć wzrosty, tak jak zrobiliśmy to dla gospodarstw domowych, zamrażając taryfę do 2000 kWh rocznie, a dla rodzin wielodzietnych, rodzin w gospodarstwach rolnych do 3000 kWh rocznie, a dla rodzin z osobami niepełnosprawnymi do 2600 kWh rocznie. Tak w tym przypadku dzisiaj zaprezentujemy szczegóły zamrożenia do pewnego poziomu wzrostu cen energii elektrycznej, tak żeby to nie były przyrosty 200, 300, 400 czy nawet 1000%, jakie były proponowane przez firmy energetyczne. Robimy to zarówno zmieniając, tak jak wcześniej obiecywaliśmy, mechanizm kalkulacji cen, ale również dopłacając do tego mechanizmu poprzez różne, można powiedzieć, zakładki budżetowe, posługując się jednocześnie siłą finansów publicznych, stabilnymi finansami publicznymi. A więc wspieramy samorządy i chcemy, żeby samorządy dzięki naszemu wsparciu również wzięły udział w wsparciu obywateli.
Oczywiście tani prąd, tańszy prąd, właściwie zamrożony prąd dla gospodarstw domowych do 2000 kWh rocznego zużycia to zakotwiczenie oczekiwań inflacyjnych, ale ograniczenie wzrostu do poziomu naprawdę niewielkich podwyżek w porównaniu do tego, co było wcześniej prezentowane, to również ograniczenie inflacji. Dusimy w ten sposób inflację. Nie zostawiamy obywateli samych, ale gminom mówimy, gminom, powiatom, miastom mówimy tak. Byliśmy z wami przez te najtrudniejsze lata. Przekazaliśmy bezprecedensowe środki na inwestycje publiczne. Przekazaliśmy ogromne środki na wydatki bieżące, takich jakich nigdy do tej pory gminy, powiaty nie otrzymywały. Dzisiaj, zgodnie również z ustawami, domagamy się pełnej współpracy przy dotarciu ze wszystkimi naszymi działaniami, wszystkimi instrumentami pomocy dla obywateli, które państwo polskie wdraża poprzez odpowiednie rozwiązania legislacyjne. Wśród tych rozwiązań legislacyjnych chcę powiedzieć o jeszcze jednym. Obok ustawy, która już weszła w życie, która ma na celu złagodzenie skutków wzrostu cen węgla i przekazuje obywatelom, którzy ogrzewają swoje domy, swoje mieszkania właśnie węglem, ale także peletem, olejem opałowym, również gazem LPG, przekazuje odpowiednią pulę środków. W przypadku węgla jest to 1000 zł do tony, do 3 ton, czyli 3000 zł na gospodarstwo domowe, na jeden adres. My to już zrobiliśmy. Ale oprócz tego cały czas borykamy się z trudnościami w procesie dystrybucji tego węgla. Jak widzicie Państwo pewnie obrazki w telewizji, w internecie, ten węgiel płynie do nas już od kilku miesięcy. Są wielkie hałdy węgla na nabrzeżach portowych w portach. Ten węgiel jest odsiewany, sortowany po to, żeby w postaci takiej, w jakiej może być zużyty w poszczególnych kategoriach pieców, trafił do obywateli. Jest on sprzedawany przez spółkę PGG, ale również jest importowany przez spółkę PGE Paliwa i Węglokoks. Zaimportowanych zostało już kilka milionów ton. Odsianych również wiele set tysięcy ton. I dzisiaj ten węgiel tam jest. Ale aby trafił do mieszkańców, musimy również skorzystać ze wsparcia tych, którzy są najbliżej mieszkańców, czyli właśnie gmin, właśnie was, samorządowców. Po to zaproponowaliśmy kolejną ustawę, aby ta cena była jak najlepsza dla mieszkańców.
To proponujemy również w ramach tej ustawy dopłatę, która będzie powodowała, nie chcę tutaj wnikać w szczegóły techniczne, możemy potem omówić tutaj w gronie wszystkich samorządowców, dopłatę, która będzie powodowała, iż cena ma oscylować wokół 2000 zł. Chcemy, żeby ona była nie wyższa niż 2000 zł, ale i do tego będą się sprowadzały te działania. Jeżeli więc importowany węgiel będzie kosztował 2500 zł, 2300 zł, mówię już o cenach brutto, to dopłacimy tę różnicę samorządom, aby wystarczyło na transport do miejsca, które samorząd wybierze na miejsce tej lokalnej, gminnej dystrybucji lub wielogminnej, bo wiem, że są gminy, które między sobą się już teraz dogadują i bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję za te setki, tysiące głosów, które płyną z całej Polski, które mówią o współpracy was, samorządowców tam na dole razem z nami po to, żeby właśnie dotrzeć do każdego obywatela. To jest teraz najważniejsze, żeby ten węgiel, który ściągnęliśmy, nie utknął gdzieś w tych wąskich gardłach różnych procesów dystrybucyjnych, z którymi mamy do czynienia. A więc z tym się dzisiaj również mierzymy. I rzecz dla samorządów niezwykle ważna, którą przed zakończeniem chcę poruszyć, to kwestia specjalnej taryfy dla samorządowców. Mówiłem o taryfie dla szpitali, dla odbiorców wrażliwych, ale chcę również powiedzieć, że w ramach całego nowego schematu wam, samorządowcom, również postaramy się zapewnić poprzez odpowiednie rozwiązania ustawowe dużo tańszy prąd niż ten, który był proponowany. Wiem, że były miasta jak Olsztyn, jak Radom, wiele, wiele innych, także te małe gminy i miejscowości, dla których spółki energetyczne proponowały cenę 600-800% wyższą niż w ostatnich kwartałach, niż za ostatni rok, niż do tej pory ta cena była uiszczana. Po naszych zmianach ustawowych, po dopłatach ze strony budżetu państwa i z innych źródeł, ta cena będzie niewiele wyższa niż była w drugim kwartale. Jeśli dobrze pamiętam, w drugim kwartale nieco powyżej 740 zł, coś koło tego średnia cena, więc chcemy, żeby ta nowa zaproponowana na kolejny okres, na kolejne 12 miesięcy, bo różne podmioty w różnym okresie kontraktują energię, żeby ona była niewiele wyższa. Na pewno nie 100 czy 200 czy 300% wyższa niż te, które do tej pory były, niż ta, o której powiedziałem, 700 kilkadziesiąt złotych za megawattogodzinę. A więc dla samorządowców specjalna taryfa także, dla odbiorców wrażliwych, dla gospodarstw domowych, dla samorządowców. I powiem również dzisiaj, Coś, co zaprezentujemy w szczegółach na początku przyszłego tygodnia, będzie specjalna taryfa dla wszystkich małych i średnich przedsiębiorstw. Małe i średnie przedsiębiorstwa według definicji, którą się posługujemy, to przedsiębiorstwa zatrudniające do 250 pracowników. Oczywiście wszystkie mikro, małe zakłady pracy, jednoosobowe, kilkuosobowe, ale również te średniej wielkości będą korzystały z naszych rozwiązań, z rozwiązań, które wdrożą specjalną taryfę C. I tutaj chcę też podziękować pani minister Annie Moskwie, która bardzo twardo negocjowała właśnie dokładnie to na posiedzeniu ministrów do spraw energii, do spraw klimatu w Unii Europejskiej i udało się to wynegocjować. Coś, co było de facto zablokowane do tej pory, będzie możliwe i my natychmiast z tej możliwości korzystamy. Także dzięki sile finansów publicznych państwa polskiego będziemy w stanie zaproponować dla was, przedsiębiorcy, specjalną taryfę C, która znacząco złagodzi podwyżki cen, zakotwiczy oczekiwania inflacyjne i doprowadzi do tego, że w kolejnych kwartałach, mam nadzieję, że od przyszłego roku, inflacja będzie w trendzie spadkowym. Szanowni Państwo, podsumowując, kiedy u naszych granic trwa wojna, a światem wstrząsa taki multikryzys, można powiedzieć, nie możemy pozwolić sobie na podziały, na spory. Nie dajcie sobie, drodzy samorządowcy, wmawiać tego, że między nami są jakieś bardzo głębokie różnice. Tym programem inwestycyjnym, który przecież wiecie, bo do was już dotarł, pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, pokazujemy, że wszystkich traktujemy sprawiedliwie, że wszystkich traktujemy równo. Dziś naszym wspólnym wyzwaniem całej władzy publicznej, a więc i rządowej, i samorządowej, jest dotarcie z naszymi rozwiązaniami do wszystkich obywateli, a zwłaszcza do tych najbardziej potrzebujących. I dlatego bardzo proszę wszystkich samorządowców, aby skorzystali z pomocy państwa w tym wielkim dziele dotarcia z naszymi rozwiązaniami w zakresie węgla, ale także w zakresie energii cieplnej, z ciepła systemowego i energii elektrycznej do wszystkich, wszystkich potrzebujących, a my dochowamy należytej staranności i zrobimy wszystko, aby nasze działania były skuteczne w tym zakresie. Bardzo dziękuję wszystkim samorządowcom za dotychczasową współpracę. Proszę tych, którzy używają dzisiejszego kryzysu do walki politycznej, aby odłożyli go do lamusa. Niech biorą przykład, na przykład z klasy politycznej we Włoszech. Tam ci, którzy przegrali wybory, a więc lewica włoska, powiedziała wszystkim komentatorom krytykującym ten wybór: Ręce z daleka od demokracji włoskiej. Wygrał ten, który wygrał i dajcie teraz się im wykazać. I my tak samo chcemy dzisiaj w zgodzie ze wszystkimi budować po prostu odpowiednie rozwiązania, tak żeby ulżyć naszym obywatelom, ulżyć polskim rodzinom, ulżyć wszystkim Polakom. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję bardzo przedstawicielom mediów. I teraz